Szanowni Państwo, my jesteśmy tu i teraz w Polsce. Ja mam dzieci, pani ma rodzinę, wszyscy tu obecni mają rodziny i zadaniem państwa polskiego jest chronić terytorium państwa polskiego i zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom państwa polskiego. Natomiast to, że Łukaszenka z Putinem przy bierności opinii międzynarodowej handluje migrantami za kosmiczne pieniądze i używa migrantów jako amunicji do wojny hybrydowej z Polską i z Unią Europejską, to powinno być przez wszystkich zauważalne. My Polski mamy bronić. Dalej będziemy bronić granic, tylko wymagamy solidarności w takich obliczach. W historii Polski w tysiąc pięćdziesięciu lat bywały przeróżne sytuacje, ale w obliczu zagrożenia zewnętrznego zazwyczaj było zjednoczenie narodowe, a nie podżeganie do ataków na Polskę, nie skarżenie na Polskę, nie kłamanie za granicą na temat Polski i nie atakowanie służb granicznych, służb państwa polskiego, które bronią Polski, mieszkańców Polski, w tym również powiatu łukowskiego.